No, my wiemy swoje, jak to zawsze w przygotowaniu do meczu. Gramy mecz u siebie, mam nadzieję, że na pewno jesteśmy trochę podrażnieni tym, że straciliśmy punkty w końcówce. Akurat w Podbeskidziu się ten mecz tak ułożył, że odwrotnie, że te punkty potrafili do końca utrzymać to zwycięstwo, bo też ten mecz był w końcówce trudny dla nich, ale wyszli w ostatnim meczu taką obronną ręką. Nam się to nie udało. Na pewno wszyscy przez te 2 tygodnie widać było u każdego tą złość i to takie podrażnienie, taką złość sportową. Chciałbym, żeby już takich sytuacji nie było, tylko te dobre, ale dobrze, że w tygodniu graliśmy też sparring, ten sparring z Koroną, który był nam bardzo potrzebny. Sprawdziliśmy praktycznie wszystkich zawodników i tych, którzy są na co dzień, i ci, którzy doszli, czy mogli dojść, i ci, którzy wracali po kontuzjach, tak na przykład jak Michał mógł zagrać całe spotkanie, to na pewno duży plus.
No jeśli chodzi o te ostatnie 2 tygodnie, to myślę, że był to dobry czas, żeby się przygotować do tego meczu. Na treningach myślę, że wyglądało to dobrze. Wszyscy byli w pełni zaangażowani. Fajnie było, że mogliśmy rozegrać spotkanie z Koroną Kielce. Dzięki temu zachowaliśmy rytm meczowy. No, chłopacy z kadry dojechali, mają 48 godzin na to, żeby się przygotować z nami do meczu. Myślę, że jest to wystarczający czas. <clears throat> Dlatego w piątek będziemy na 100% gotowi.
Nie ma znaczenia, kto prowadzi ten mecz. Oczywiście pewnie dla trenera, który tu pracował z drużyną wcześniej, to będzie taka podróż sentymentalna, natomiast dla nas tu sentymentów nie ma. Oczywiście to jest kolejny dla nas ważny mecz. Chcielibyśmy zagrać jak najlepiej, skuteczniej, to tak do tego podchodzimy. Pewnie na pewno się spotkamy, porozmawiamy i zweryfikujemy różne informacje. Natomiast co mogę powiedzieć? Podbeskidzie ma swoje jakieś tam problemy, my również i dobrze wiemy i myślę, że też to warto powtórzyć, że ten zespół jest mocno odmieniony i mówię o nas, o Widzewie. Jest dużo nowych ogniw i czasami <laughs> nie wszystko funkcjonuje jak trzeba. Też bym chciał, żeby to było już na tyle dobrze, że nie będą nam się pojawiać takie błędy czy różne inne problemy, ale wiemy dobrze, że wystarczy jeden czy dwóch zawodników, nawet możemy to na przykładzie Podbeskidzia powiedzieć, bo strata napastnika, który ciągnął im całą grę i widzieliśmy, jaki to jest ogromny problem dla zespołu i długo nie mogli sobie z tym poradzić. I nie wiem, czy sobie już poradzili, czy nie. Zobaczymy. To są dla zespołów takich jak Z takimi problemami kadrowymi, czy z taką mniejszą kadrą ilościową, na pewno problem i to też wymaga czasu, żeby to uzupełnić, na pewno wymaga czasu, żeby nadać pewnej jakości, jakiegoś tempa temu zespołowi. Nie chcę się tu tłumaczyć, ale musimy mieć tego świadomość i też pewne rzeczy wyważać, bo czasami słyszę, że możemy wymagać bardzo dużo od tych zawodników. Powinniśmy, ale no poczekajmy trochę, bo na pewno kandydatów do tych, co uzupełniliśmy tych zawodników, mamy, myślę, że dobrych. Kwestia teraz pracy, współpracy i jakiegoś dłuższego etapu pracy z tymi chłopakami i wtedy powinno być dobrze.
Podbeskidzie jest jedynym zespołem, z którym Widzew nigdy nie wygrał w Ekstraklasie na własnym boisku. To jest dla was jakiś... Jak do tego podchodzicie? Bo można podchodzić bardzo krańcowo, że to was wkurza i jest sportowa złość, że rozwalicie ich na pewno, bo przecież to nie jest dobra drużyna, nie aż tak mocna, żeby naprawdę się jej bać.
To znaczy, wie pan, my tych kompleksów nie mamy, ale poprzez takie nakręcanie się to rzeczywiście można się nabyć tych kompleksów. Mnie bardziej denerwuje to, że Podbeskidzie ma coraz ładniejszy stadion, ma krzesełka, ma krytą trybunę. To mnie denerwuje i za chwilę będziemy w takich kompleksach, bo ten stadion kwitnie, u nas jest dalej to samo. I tu w takich kategoriach to mnie denerwuje, natomiast sportowo każda drużyna ma swoje wady, zalety. Wiemy, że Podbeskidzie ma gdzieś tam tą swoją siłę w tym, że jest to zespół bardzo taki seniorski, zespół, który ma też wielu doświadczonych zawodników, ale takie sportowe kompleksy absolutnie nie istnieją dla nas. Natomiast o tych, których powiedziałem, na pewno powoli się takie rodzą i dopóki u nas się to nie zmieni, no to będzie to narastać i to na pewno mnie denerwuje.
No tak, no myślę, że język piłkarski jest dosyć globalny. Myślę, że z tą komunikacją nie ma większych problemów. No, w takim zestawianiu nie gramy dosyć długo, ale myślę, że z biegiem czasu będzie to wszystko lepiej wyglądało. Jeśli chodzi o dwójkę naszych środkowych obrońców, to myślę, że wnieśli oni nową jakość do zespołu i <clears throat> na pewno ten blok defensywny jest silniejszy.
Nie, byli wczoraj na prawie wszyscy poza Bartkiem Kasprzakiem, który zagrał, jak dobrze wiemy, 18 minut i nie wiem, czy już dojechał, czy jeszcze jedzie, bo to kawał drogi. Mam nadzieję, że będzie na zajęciach. I to chyba Wszystko. No pozostali zawodnicy, którzy byli, są zdrowi, nie powinno tu być żadnych problemów. Oczywiście mamy świadomość, że pojechali tam. Cieszyłem się, że grali, że nie było takich sytuacji, że ktoś pojechał i tylko był. No tak, ale no to tak trochę najmniej Bartek właśnie, co znów jest takim przykładem, że ktoś o tym nie pomyślał, bo ja się już nie chcę czepiać, ale dzisiaj wraca zawodnik, wczoraj grał mecz, w piątek ma szansę, miałby szansę pograć w Ekstraklasie. No nie, zostawmy to. Jak zwykle można się tutaj czepiać, że trochę pod górkę dla chłopaka, tak mi się wydaje. No ale zadebiutował 18 minut. Na pewno będziemy pracować w tym kierunku, żeby sprawdzać zawodników. Jeżeli nas będzie oczywiście stać na to i będziemy mogli to robić, to na pewno taki ruch wykonamy. Chciałbym jeszcze raz powtórzyć, że jeżeli nam się nie uda teraz, to będziemy przygotować zawodników już sobie na kolejne ruchy. Jeżeli będziemy mogli je zrobić wcześniej, to tak, jeżeli nie, to chcielibyśmy być dobrze przygotowani na kolejne okienko ewentualnie. Na pewno szukaliśmy zawodnika, który może być opcją i alternatywą dla <clears throat> napastnika naszego, którego mamy w tej chwili. Chcieliśmy, żeby miał też lepszą rywalizację, żeby to był zawodnik, który może to spowodować. Krótki czas na sprawdziany, na pewno zawodnik, który w treningach pokazał nam się dość poprawnie. Mecz z Koroną nie oceniam w kategoriach jakichś złych, bo trochę zabrakło może takiej, no musiał zderzyć się z czymś, ale ja nie, uważam, że to nie była jego do końca wina, bo on się gdzieś tam spóźnił, to oceniałem tą sytuację już i mogę też powiedzieć, że ja też nie zareagowałem dobrze, bo po tej sytuacji grając w meczu sparingowym mogłem go zdjąć z boiska, dać mu wody i za 10 minut go wpuścić z powrotem i może by było wszystko ok. No ale chcieliśmy, żeby to szło i ta sytuacja na pewno go trochę wybiła. Wydaje nam się, nie jesteśmy oczywiście jak z każdym zawodnikiem nowym na 100% tutaj pewni, bo to mecz oceni mistrzowski i pokaże nam wartość tego chłopaka, ale daje nam dobre sygnały, dał nam kilka powodów do tego, żebyśmy dali mu szansę rywalizowania z Edwardsem.